Opa. Dawaj. O jest. Może to. A! Ła. O, silnik od dzika.
O, kurwa, ja cię kręcę.
<laughs> O! Cześć, witajcie na kanale Radka. Dzisiaj jesteśmy trochę przy pracy.
Ale to ciężkie.
Mianowicie zajmujemy się barnfindami na własnym terenie. O, dobra. Kurczę, a można złom go jednak szkoda. Dobra, tata i tak to przejrzy. I zacząłem robić porządki w rogu własnej posesji, gdzie udało mi się znaleźć właśnie silnik od dzika, którego też mam, nawet dwa dziki. Więc myślę, że te elementy mi się przydadzą. Były schowane suchutkie, niestety no siłą rzeczy trzeba było już te budynki rozebrać, powstaną nowe. A my pokażemy Wam, co można znaleźć i jak się z tego cieszyć, co przechowali nasi przodkowie.
Podjeżdżam, że niby przyjechałem.
Matko, cóż to za nieszczęście.
Potrzebuję kawałek metalu.
Metalu?
Czy to jest piątka, czy czwórka?
Yy, piątka na pewno.
A to jest od Dochca. Czy od...
Yy, od diesla.
Nie, to jest diesel.
Proszę bardzo.
To jest diesel chyba, bo ma z drugiej strony rozrusznik.
Tak, bo to jest od Ksuda. O, nie trafiłeś. Wszystko dobrze, ale...
Ale ziemia nie jest taka miękka.
Co to jest za, za motor?
Nie stało.
Co to jest za motor?
No, co? Najbardziej popularny w kraju motocykl. W latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych.
No dobra, no wiejski sprzęt kaskaderski, ale coś tu się nie zgadza między, między nogami generalnie w ramie. <laughs>
Yy, no, ludzie na to mówią tak, że to jest kustomizacja albo, jak ja lubię to określenie, zrobiłem pod siebie.
To mi trochę przypomina żuka, którego widzieliście wcześniej. Był żuk z silnikiem F S O Poloneza. Czyli tak samo absurdalna przeróbka z epoki, ale może dlatego, że ona po prostu miała sens działać. Jak to się miewa względem... Zostaw te śmieci, ile ty masz lat?
Przykro mi, że ja mam tutaj na filmie opowiadać yy, na temat mojego motocykla, ale właśnie zauważam różne takie śmieci i trochę mnie to interesuje, nie?
To ja trzeba, to trzeba było przejechać z przyczepką.
Ta, tak, ale lampa jest taka sama jak u mnie.
No tak. Ty, czekaj, ale przecież ja mam taki motocykl, znaczy moja mama ma. Ma W S K L K, tylko czy ja mam też gdzieś.
I co, do roboty jeździ pewnie?
No codziennie.
A za każdym razem wysprzęgla albo przerzuca na luz, czy przeciera silnik, bo nie ma koła wolnego.
Tam jest problem taki, że... Problem, problem, problem jest taki, że tam jest luz na wałku zdawczym i jak dasz za bardzo o za ostro gazu i puścisz sprzęgło za szybko, to wałek się kosi i zrywa łańcuch. I często łańcuch ląduje za motocyklem.
No to musi jeździć bardzo spokojnie, ekonomicznie.
No.
Nie, nie, gum, nie gumuje jej.
Nie, ale właśnie, tylko że ten motocykl też jest... <laughs> Nie widziałem. Ale wiesz co, bo ten motocykl... Właśnie, ten motocykl stał w tej komórce wiele lat. Teraz to przesunięto do innej.
Niezłe
I on chyba tam też jest. To chodźmy go może odkopać. No tak, wigry, inne rowery z epoki.
O, drzwi za Poloneza. Pamiętam tego Poloneza. Dawno, dawno temu, gdy byłem młodym człowiekiem,
To chyba w zeszłym tygodniu. <laughs>
mój ojciec opowiedział mi o tym, że jeździł W S. Jeszcze jak nie miał prawa jazdy.
I to była przestroga.
Mój dziadek opowiadał mi, że jeździł W F M-ko. I ja zauważyłem takie motocykle gdzieś tam na wsi i bardzo mi się podobała bryła tego motocykla. Uważam, że jest bardzo ładny, nie? Właśnie ta stara wersja na, yy, znaczy na, wersja na starszych błotnikach, ale już z nowszym zbiornikiem paliwa i z nowszymi boczkami mniejszymi.
No tak, a on tu nie powinien mieć takiego y, winylu z y, ratuszem?
Robione pod siebie. Czasem były nawet kieszonki takie.
Czyli gówniane generalnie.
No nie no, kolor, kolor ma z pierwszej serii Fiata sto dwadzieścia sześć P.
Ja mam Syrenę Bosto w tym kolorze.
Mogę przeinaczyć Turczesce Farfala bodajże czterysta sześćdziesiąt trzy kot lakieru.
Uuu.
Zawsze mi się ten kolor na maluchach podobał i, i tak polakierowałem W S K. Do czego zmierzam? Ojciec mi mówił, dobra, kupię ci taki motocykl. Wcześniej, wcześniej miałem Rometa pięćdziesiąt T jeden, no ale chciałem tę W S K mieć, nie?
Jezu, jak ja mam złe doświadczenia z takim komarem. O, o, to, to jeszcze nie był ogar.
Ale był dwubiegowy czy trzy? No to dwu, no to były jeszcze lepsze, bo się tak automat...
Dwubiegowy. Eee, pamiętam, że, że jeździłem jakiś czas, jak jeździłem, to już opowiadałem, jeździłem do dziewczyny i w połowie drogi grzał się, tłok puchł i pchałem dalej. Czyli pięć kilometrów, pięć kilometrów pchałem, dziesięć jechałem i tak na, naprzemiennie.
Złe pasowanie było.
Natomiast sprzedałem go już teraz byłemu koledze, pojechał do domu i mu się przed bramą tłok urwał. <laughs> Więc w sumie miałem temat z głowy.
Pozbyłeś się kłopotu.
Pozbyłem się kłopotu, ale nie spodziewałem się, że więcej kłopotów przyjdzie później, bo kolejnego ogara mam znowu dwieście pięć.
Wilcza przysługa. Kolejna y, kontynuacja tej historii była taka, y, że mój ojciec powiedział, dobra, kupię ci taki motocykl, ale jest jeden warunek, musi mieć dokument. By pełno wówczas było tych motocykli, które można było kupić za sto dwieście złotych, ale nie miały papieru. No i wtedy nie było jeszcze Allegro, tylko była jakaś taka gazeta, chyba Dizmar chyba, czy Motogiełda. I udało się znaleźć taki motocykl w Józefowie pod Otwockiem. Pojechaliśmy na miejsce. Motocykl odpalił ze strzykawki, ponieważ miał skorodowany zbiornik paliwa.
No i ja potem ten motocykl wziąłem, zacząłem przy nim dłubać. Pomalowałem go przy pomocy szprejów. Wyszło to tak średnio.
No dobra, ile to miałeś lat? dwanaście?
dwa tysiące czwarty rok, czternaście lat.
Wow.
czternaście lat.
To chciałem teraz zobaczyć czternastolatka, który potrafi obsługiwać narzędzia. <laughs>
Nie miałem potrzeby, żeby ten motocykl był oryginalny, ponieważ on był mocno spatynowany. Te części, które miał, były pordzewiałe, yy, wymagały jakiejś tam renowacji. Zresztą motocykl był o tyle fajny, że też człowiek, który go miał, już go kiedyś remontował i dał do chromowania obręcze, dużo różnych śrub, ale też już wymagało to poprawy. I zmieniłem mu lampy, zmieniłem zarówno przednią, jak i tylną, zbiornik paliwa, kierownicę, mm, boczki, osłonę łańcucha, wydech. A potem jeszcze doszło do tego, że się naczytałem dużo superlatyw dotyczących silnika z motocykla Mińsk.
To... Wiedza, a starczyło ci kieszonkowego na to wszystko?
Nie, to, to już było trochę później, bo pote, potem ten motocykl ja go tak używałem przez te dwa lata, jak go kupiłem, może trzy, potem okazjonalnie gdzieś tam na wsi, a jak zmieniło się prawo, zmieniły się przepisy, że na <clears throat> prawo jazdy kategorii B można jeździć motocyklem do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych, to zdecydowałem się, że zrobię remont tego motocykla.
Aha, to był impuls.
No tak pragmatycznie, no. Nie lubię.
No dobrze, ale wtedy był jeszcze silnik oryginalny.
Wtedy był silnik oryginalny, który zdecydowałem się wyremontować, ale w międzyczasie jak ten silnik rozebrałem, już tam były porobione szlify, tłok był kupiony, wał był po regeneracji. Już miałem to składać, ale zdecydowałem jednak, że będę polował na cały motocykl Mińsk i kupiłem taki właśnie motocykl, pamiętam, w Łowiczu, bez dokumentów. To był Mińsk, to się nazywało Romet, Romet Mińsk typ czterysta, tak?
Mhm.
No i wyjąłem z niego silnik, a
Ale one były montowane u nas jakiś czas, czy to były importowane?
one by, to, by, to były motocykle, które były bodajże od osiemdziesiątego dziewiątego do dziewięćdziesiątego pierwszego roku, czy od osiemdziesiątego ósmego do dziewięćdziesiątego pierwszego były mm, importowane i składane w Bydgoszczy.
Wow.
I nakleja, na, na, oklejali je, że to jest rzekomo y, Romet, tak.
Polski.
To było, <laughs> zmieniano tam instalację elektryczną. Te motocykle miały mm, też za, miały akumulator. Te, które były montowane w Polsce, natomiast te, które były potem sprowadzane ze Związku Radzieckiego albo już raczej z Białorusi, to miały inną wersję instalacji elektrycznej i one nie miały akumulatora. Tutaj też Zrobiłem ten drugi wariant. Ten motocykl nie ma akumulatora.
No to nie musisz pilnować i go przez całą zimę, kiedy nie jeździsz, yy, konserwować.
No jest zrobiona taka y, skrytka narzędziówka na jakieś tam klucze, na moduł zapłonowy w miejscu akumulatora, wyrzeźbiona z blachy. Dowiadywałem się, że w prosty sposób ten silnik można zamontować, ponieważ nie chciałem tej ramy ciąć, spawać, yy, tylko jak najmniejszym kosztem zamontować ten silnik. Silnik jest o tyle ciekawszy, że, że jest mocniejszy od silnika W S. Silnik W S ma yy, podobno siedem przecinek trzy konia w tej wersji, yy, w której tutaj był zamontowany, czyli ten, ta ostatnia wersja tego silnika. Natomiast silnik Mińska ma chyba z dziesięć koni.
Mm.
Niemniej jednak to są dane na, dane na papierze i wątpię, że on tyle ma.
Nie, niebywałe.
Podejrzewam, że on ma z osiem i pół konia. Na pewno to jest fajna rzecz tutaj. On ma y, ten silnik, zdejmowany tutaj dekiel i można wyjąć skrzynię bez rozpoławiania silnika, czego nie udało się niestety uzyskać naszym inżynierom w W S C, ani zarówno w tej trzy, jak i czterobiegowej.
Wow.
Zapłon jest elektroniczny, bodajże montowali ten zapłon elektroniczny od osiemdziesiątego czwartego bądź piątego roku.
To to jest instalacja dwunastowoltowa?
To jest dwanaście woltów.
Wow.
Prądnica jest sześćdziesiąt pięć watów. Jeszcze były warianty bodajże dziewięćdziesiąt pięć watów.
Mhm.
Eee, Ten silnik oni zaprojektowali w takiej konfiguracji, o tej samej mocy, ale z zapłonem starszym, jakoś na początku lat siedemdziesiątych. Czyli udało im się zmodyfikować. Nam się niestety nie udało zmodyfikować silnika do osiemdziesiątego piątego roku. Ostatnia motocykla y, W S K modyfikacja tego silnika sto dwadzieścia pięć to był bodajże sześćdziesiąty siódmy, ósmy rok. Oni, oni niewiele później, niewiele później zrobili ten silnik, zmodyfikowali i zmodyfikowali go znacznie.
No tak, a jakość tych elementów była...
Myślę, że jest w dużej mierze też y, mm, wzorowane smarowanie łożysk w tym silniku, łożysk wału na y, M Z T S, ponieważ one nie są smarowane mieszanką, te łożyska wału, tylko są smarowane olejem ze skrzyni, który jest no, w skrzyni przekładniowej. Tam są takie kanaliki. No i co? W silniku został zrobiony remont yy, przez to, że mój kolega yy, miał od kolegi dużo części z dawnego serwisu tych motocykli, który był w Warszawie, to też zdecydowałem się na ten silnik.
Wow.
Dużo, dużo części w skrzyni biegów.
Czyli było zaplecze do, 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 duże.
Tak, miałem nowy moduł, miałem nowy aparat zapłonowy, yy, aparat.
A jak w ogóle jest dostępność, jak teraz jest dostępność części do tych Mińsków?
Słabo raczej, no. Oni skończyli w ogóle, to też jest śmiesznie, bo trochę tak jak z twoim ukochanym samochodem.
Na Białorusi, tak jak do nas do osiemdziesiątego trzeciego robili archaizm w postaci syreny, tak oni bodajże do dwa tysiące piętnastego roku montowali na Białorusi dalej te silniki.
Mhm. Tłukli.
Równolegle wprowadzili już jakiś chiński silnik czterosuwowy. W pewnym momencie zdecydowali się, że jednak, że kończą produkcję tego silnika. I w zasadzie bardzo podobny model silnika, bo to jest ta starsza wersja, która ma właśnie smarowanie z, ze skrzyni biegów, łożysk wału, a jeszcze potem była nowsza, też przez chwilę robili to równolegle, że y, tam była skrzynia bieg, y, były łożyska wału smarowane mieszanką, tak?
Wcześniej biegów. Jezu, jak długo. No tak, ale to też bardzo długo robili tak jak my Syrenę. Kiedyś pamiętam, kolega mi, redaktor opowiadał, że mieli jakiś rajd starych samochodów. To było po, po roku dwutysięcznym i mieli gości gdzieś z zachodnich Niemiec. I ci nasi, mój, mój kolega pojechał z Syreną. No i w rozmowie tam po niemiecku powiedział, no to mam samochód tam z lat osiemdziesiątych. On, kolego, to chyba słabo znasz niemiecki, to są lata sześćdziesiąte, nie osiemdziesiąte. On, nie, nie, ta Syrena jest z osiemdziesiątego trzeciego. No i słuchajcie, oni nie mogli uwierzyć, że w osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy były już takie golfy na zachodzie, to u nas podstaw, powstawał samochód, który no, jakby technicznie sięgał do lat czterdziestych w zasadzie. A konstrukcyjnie był jeszcze, jeszcze starszy. To od Żuka jakaś pompa ze szklaneczką. Kiedyś ko- no.
Niemcy, Niemcy na pewno, jeśli chodzi o samochody, to byli sto lat za...
No, jeżeli chodzi o silniki, to też oni w zasadzie w Wartburgu do osiemdziesiątego dziewiątego roku tłukli e, moje ukochane silniki dwusuwowe, które niestety nie miały zbyt dużych e, długich osiągów. One, taki silnik wytrzymał, nie wiem, sześćdziesiąt parę tysięcy kilometrów i następował remont. No i hałas, eksploatacja trudna, ciągle brudne łapy, brudny bagażnik i tak dalej, i tak dalej.
Dzięki Bogu tutaj nie ma problemu z ładowaniem, bo nie ma akumulatora. Wszystko chodzi dobrze. Jeszcze może powiem, bo też zdecydowałem się na ten silnik z racji tego, że czytałem trochę w internecie na ten temat. Silnik ma założone tarcze i przekładki z M Z E T Z sto pięćdziesiąt, ponieważ oryginalne te tarcze i przekładki były wątpliwej jakości. Sprzęgło bardzo szybko się zaczynało ślizgać, były problemy z tym sprzęgłem. Gaźnik, który miałem do tego motocykla, był w stanie niesprawnym, miał dziurawą komorę pływakową. Były to gaźniki takie w zasadzie same, jak były montowane w motocyklach, tych bokserach sowieckich, w Uralu, w Dnieprze, w K siedemset pięćdziesiąt. Natomiast wyczytałem na forach rosyjskich, że można zastosować do tego silnika gaźnik czechosłowacki, Jiko. Ja akurat miałem chyba ze cztery gaźniki Jiko i udało mi się taki gaźnik po dospawaniu odpowiedniego króćca redukcji do cylindra na, taką, na taki wąż olejoodporny zamontować.
No jest, Wiko. To nie... Właśnie, on jest, nie grzeje się, nie roztapia się od temperatury cylindra?
Nie. Motocykl zrobił w tej konfiguracji po remoncie, który był w dwa tysiące piętnastym roku. Tu nic nie było od tego czasu w zasadzie zmieniane. Zrobił jakieś z sześć tysięcy kilometrów. Głównie po Warszawie, bo ja to tak pragmatycznie nie lubię stać w korkach, używałem to do jeżdżenia po, po mieście.
Wow.
Nie? Teraz motocykl aktualnie od e, półtora roku, w związku z tym, że kupiłem sobie drugi, drugi motocykl, zrobiłem prawo jazdy, motocykl większy, no to ten motocykl stoi i, i używam go tak jak dzisiaj odpaliłem go pierwszy raz od jesieni, bez problemu od razu odpalił, tylko trzeba było troszkę dopompować powietrza w koło.
Niesamowite, coś pięknego.
No dwusuwy tak mają.
No ja kocham dwusuwy.
Dobrze, dobrze o tym wiemy.
<laughs>
No. Trzeba tylko zabełtać dobrze bakiem, żeby te paliwo się troszkę też wymieszało, nie?
No tak, bo, bo jak po stoju może się wytrącić.
No.
No ja przeszedłem też teraz taki olej e, pięćset dziesięć, taki zielony, to już marki nie będę wymieniał, ale jest o tyle fajny, że nie zostawia w ogóle nagaru w tłumiku. Tak naprawdę jeździłem wcześniej na Malince, jeździłem na Mixolu, to wszystko dziadostwo.
Mixol Black.
I tak naprawdę dopiero ten, to jest chyba pięćset dziesięć jakiś symbol ma ten, ten olej.
A to Motul.
No tak.
A to możemy...
<laughs> e, jestem bardzo zadowolony.
A,
Wszystkimi Barkasami, Syrenami, Wartburgami i M Z-ami.
to żeby nie było, że robimy reklamę, to ja teraz będę robił kontrreklamę.
No.
Ja Mobila y, półsyntetyk tutaj lałem.
Tak? Ile te wszystkie kilometry zrobiłeś na tym?
Tutaj?
No proszę.
Wcześniej lałem Orlena, też półsyntetyk, ale zostawiał y, duży, duży nagar na dentitłoku.
No to pytanie jeszcze jak z ceną, co jest tańsze, czy, czy ten twój, czy mój?
Nie, droższy jest, droższy jest y, semisyntetyk ten mój od y, Orlena. Semisyntetyka, o Boże, jakie mierniki, proszę ja ciebie. Wszystko na zmarnowanie tu leży.
No... No właśnie rozbieramy szopę, która stała tutaj czterdzieści, nie, więcej, ona stała tu prawie siedemdziesiąt lat.
A Motul może być, y, Motul może być droższy, podejrzewam. A może być też bardziej podrabiany.
No i słuchaj, właśnie śmialiśmy się z tych barnfindów, ponieważ wyciąga, rozbieramy szopę, która stała tu prawie siedemdziesiąt lat, wyciągamy różne skarby z poprzednich pokoleń, zgromadzone przez lata. <laughs> E, I właśnie teraz przyjechałem z tą W S-ką, wspomniałem, że przecież w drugim garażu gdzieś zalega nasza rodzinna W S K Lelek. To trzeba do niej zajrzeć.
O, nowy gaźnik.
To jest chiński jakiś.
No schowaj, żeby nie, nie, nie...
Ale próbowałem go do S H L-ki zainstalować i się poddałem. I widzicie, łączę. Kolejny barfind, o którym wam wspomniałem. Nasza rodzinna W S K mojej mamy. Natomiast jak widzicie, na własnej posesji można o czymś zapomnieć, co poprzednie pokolenia zgromadziły <laughs> i zmagazynowały. Natomiast no dzisiaj już jej nie wyciągniemy. Nie starczyło nam czasu, nie spodziewałem się, że przyjedzie Max ze swoją historią. Ale nie odpuszczamy, na pewno wam jeszcze o niej opowiem i obiecuję, że nie będę jej odgracał do tego czasu. Natomiast dziękuję wam za oglądanie, za subskrypcję i do zobaczenia za tydzień.